Słuchawce.
Serio?
No, chodźcie, chodźcie, on zaraz wysko...
Czy ty dodałeś barwnik do mojej słuchawki? Ta słuchawka kosztowała sto pięćdziesiąt złotych.
Luz, to się zmyje, to sobie wodą się zmywa. Dobra, chodźcie tam, chodźcie tam zaraz.
Ja pierniczę! No kurwa! Naprawdę? Nawet teraz? Jest dwudziesta trzecia, tak chcę się umyć!
Oczywiście to jest barwnik, żeby było jasne, to jest barwnik spożywczy.
To jest barwnik spożywczy.
Kurde, się nie zmyję!
Dobra, pa ostry!
Ostry! Ostry! To koniec! Wygrali! To koniec, wygraliśmy.
Dzięki!
Dzisiaj to by było na tyle, widzowie, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić filmów, które są codziennie o piętnastej piętnaście. Cały dzień pranków za nami, pięćdziesiąt tysięcy łapek i robimy kolejną część z pranków przez cały dzień. Widzimy się jutro, pa!